Po podpięciu butli zawsze odpalamy pierwszą kucheneczkę gazową ze względu na to, że ona ma najdłuższy układ gazowy i najłatwiej się odpowietrza, więc tutaj e, trzeba chwilę cierpliwości wykazać. Już nam się odpowietrzyło.
Czyli przytrzymuje pan tutaj najpierw?
Tak, przytrzymujemy chwileczkę, puszczamy. Działa na małym płomyku, na dużym. Jest to zabezpieczone termoparycznie, czyli w przypadku, kiedy dojdzie do niekontrolowanego zdmuchnięcia płomyka. O, słyszał pan?
Tak.
Kliknęły zawory, czyli to po piętnastu do trzydziestu sekund, w zależności od nagrzania, samo zamknie gaz. Czyli mamy szyberdaszek otwarty, okno, drzwi, zawieje, garnuszek stoi, no nie widać, że zgasł płomyk, a on sam się e, zabezpieczy, tak? Czyli nie dojdzie do żadnego przykrego zdarzenia. E, lodówka działa w trzech płaszczyznach. W tej chwili mamy ją na dwieście trzydzieści. Tutaj mamy dwanaście woltów po podpięciu do auta. Należy jednak pamiętać o tym, że mamy akumulator, więc podczas jazdy, jeżeli chcemy użytkować lodówkę, akumulator należy odpiąć. Alternator nie poradzi sobie z doładowaniem akumulatora samochodowego, akumulatora tutaj w przyczepie i lodówki, bo lodówka w momencie jazdy osiąga około dziesięć do jedenastu woltów maksymalnie. Dlatego przed wyruszeniem, jeżeli mamy zamiar ze sobą zabrać schłodzone bądź mrożone rzeczy, należy ją około trzy godziny podpiąć do sieci stacjonarnej i dopiero wyruszamy sobie, tak? I wtedy e, te dwanaście woltów w zupełności wystarcza na to, żeby podtrzymać. Ona jest w tej chwili godzinę czasu podpięta. Mamy już tutaj minusową temperaturkę zamrożone, więc nawet mrożoneczki tutaj nam się nie rozmrożą. W czasie jazdy przepinamy tutaj, żeby użytkować stacjonarnie z gazu. Przepinamy na tą pozycję. Tu mamy termostat, który nam reguluje moc lodówki. Ustawiamy sobie na maksimum, wciskamy i uruchamiamy iskrownik. W tej chwili jest proces odpowietrzenia, więc tutaj trzeba się troszeczkę w cierpliwość uzbroić. Następne odpalenie będzie dosłownie już na klik, w ciągu sekundy odpali. No tutaj trzeba przegonić powietrze i poczekać, aż pojawi nam się gaz. W momencie zapłonu o, pomarańczowa wskazóweczka wędruje nam na zielone pole. Znaczy, że płomyk został osiągnięty. Chwilę przytrzymujemy, puszczamy i lodóweczka działa.
A zakres, zakres tego zielonego pola e, oznacza e, moc, e, jaką osiągamy, czy...
Nie, to jest po prostu czujnik, który na zasadzie jonizacji płomienia pokazuje, po prostu może wejść nawet nieraz na począteczek tego zielonego pola. Ważne, że ruszył, drgnął, znaczy, że jest płomyk osiągnięty. Tak jak mówię, żeby zgasić, przerzucamy na którąkolwiek pozycję, zawór gazu zostaje zamknięty. Teraz następne odpalenie to wygląda już tylko i już mamy.
Jasne.
Zerujemy.